dwunastego czerwca dwa tysiące piętnastego roku po raz pierwszy ruszył plebiscyt Wielkopolskie Koło Gospodyń Wiejskich dwa tysiące piętnaście, organizowany przez dziennik Głos Wielkopolski oraz czternaście lokalnych tygodników z terenu Wielkopolski. Do plebiscytu zgłoszonych zostało dziewięćdziesiąt najaktywniejszych kół gospodyń wiejskich z Wielkopolski. W trakcie trwania głosowania oddano łącznie czternaście tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt głosów. Laureatkami zabawy zostały panie z koła gospodyń wiejskich Włościanki z Białośliwia. Białośliwie to wieś w Polsce położona w województwie wielkopolskim, w powiecie pilskim, w gminie Białośliwie nad Notecią, przy drodze wojewódzkiej numer sto dziewięćdziesiąt. Miejscowość jest siedzibą gminy Białośliwie. We wsi zlokalizowanych jest wiele obiektów, które są wpisane do rejestru zabytków Wojewódzkiego Urzędu Ochrony Zabytków w Poznaniu. Do ważniejszych należy stacja Wyrzyskiej Kolei Wąskotorowej oraz unikalny w skali Europy trzydziestokilometrowy odcinek stale użytkowanych torów. Region należy także do bardzo atrakcyjnych turystycznie. Panie z Białośliwia zdobyły prawie dwa i pół tysiąca głosów naszych czytelników, czym zapewniły sobie tytuł najsympatyczniejszego i najaktywniejszego koła w naszym regionie. Największym skarbem pań z koła z Białośliwia są przepyszne powidła przygotowywane metodą tradycyjną.
Włościanki powstały w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku w naszej wsi Białośliwie. I w pierwszej wersji to dziewięć członkiń bodajże zapisało się do tego i się spotykały i no, no miały jakieś zadania. Konkretnie czym one się tak zajmowały, no to nie doszłam do takich kronik, bo kroniki nie prowadziły, ale no na pewno działały z-, na dobro wsi, bo są zdjęcia, gdzie w dożynkach brały udział i, i w różnych okazjach, uroczystościach wiejskich, jakie się odbywały. Druga wojna światowa przerwała tą działalność. Wiadomo, że każdy rozjechał się gdzie indziej, nie było. I już w czterdziestym siódmym roku na nowo się reaktywowały i my, właśnie to koło, które w czterdziestym siódmym roku po wojnie się założyło, kontynuujemy do dzisiaj. W miarę upływu czasu dochodziło członkiń, także w latach osiemdziesiątych było już sto członkiń nawet w naszym kole. Wzięliśmy tą nazwę od pierwszych pań, co założyły koło, bo to właśnie one nazywały się Koło Gospodyń Włościanki, nie? No i teraz my tą nazwę żeśmy przyjęły dalej i jesteśmy tymi Włościankami. Jak coś się dzieje w Białośliwiu, kto robi Włościanki, nie? No to jest też takie miłe.
Ogromne znaczenie przywiązujemy do tego, że koła gospodyń wiejskich, które po takim okresie lekkiego letargu na dzień dzisiejszy ożywiły swoją działalność, nie, nie tylko na terenie miejscowości Białośliwie, ale również na terenie gminy Białośliwie. Znaczne sukcesy osiągane przez koła gospodyń wiejskich, wygrany plebiscyt w Głosie Wielkopolskim przez Koło Gospodyń Wiejskich Włościanki z Białośliwia sprawia, że koło zainteresowań, jak i również chęć współdziałania w tych kołach coraz częściej okazują młode panie z naszej miejscowości, z naszej gminy. Sprawia, że coraz większa możliwość angaża-, zaangażowania i promowania gminy na zewnątrz przez te panie jest dosyć duża. Jest to ta część społeczeństwa, która na dzień dzisiejszy odżyła i w taki sposób naturalny tworzy specyficzny, aczkolwiek bardzo miły klimat tej miejscowości.
Znajdujemy się w jednym z ciekawszych i piękniejszych obiektów znajdujących się w Białośliwiu. Spichlerz ryglowy Wacek, zbudowany w latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku. Jego budowa związana była z prowadzoną na terenie Białośliwia i okolicy bardzo rozwiniętą gospodarką rolną, nastawioną na produkcję zbożową. Od niedawnego czasu obiekt jest własnością gminy Białośliwie. W latach dwa tysiące dwunastym trzynastym obiekt przeszedł gruntowną modernizację, wykorzystano do tego fundusze unijne. Jak widzimy, w obiekcie została zlokalizowana miejscowa regionalna Izba Pamięci, gdzie gromadzone są przedmioty użytkowe, gdzie gromadzone są ślady przeszłości naszego regionu. Z tego względu, że Białośliwie już w przyszłym roku, dwa tysiące szesnastym, będzie obchodziło swój jubileusz osiemsetlecia. Jest to wspaniałe miejsce, gdzie można zaprezentować dorobek ośmiu wieków życia mieszkańców Białośliwia, ich działalności, ich pracy dla tego regionu. W tym obiekcie odbywają się nie tylko wernisaże wystaw, ale odbywają się również koncerty, spotkania, wystawy. Obiekt cieszy się dużym zainteresowaniem społeczności lokalnej. Odwiedzają i osoby indywidualne, i osoby, które przyjeżdżają do Białośliwia, ale również młodzież naszych szkół, szkoły podstawowej i Białośliwskiego Gimnazjum.
Kolejka nasza w tym roku obchodziła studwudziestolecie. Jest to jedna z najstarszych kolejek w naszym kraju. Towarzystwo opiekuje się starym taborem, tym, który tu pozostał jeszcze pozostawiony przez P K P. To, co udało nam się zrobić, tutaj wszystko można zobaczyć. Wagony tu mamy, no, są to wagony z roku tysiąc dziewięćsetnego. Wagony zostały odrestaurowane i użytkujemy te wagony do przewozów pasażerskich. Są to wagony wyprodukowane w Königsbergu, tysiąc dziewięćset rocznik. Są to wagony letnie, gdzie większość pasażerów no, stanowią dzieci. Ilość przewozów waha się w granicach ośmiu do dziesięciu tysięcy w ciągu roku. Na tak małą kolejkę, na tak małą miejscowość jak Białośliwie jest to spora ilość turystów, gdzie sporo turystów też jest z zachodu, czyli z Niemiec, Szwecji. Ci starzy miłośnicy, którzy tu przyjeżdżają ciągle odwiedzać tą naszą kolejkę, bo jeśli chodzi o Niemców czy Szwedów, część z tych dwudziestu trzech parowozów jest w Szwecji i w Niemczech. Jeśli chodzi o trasę, trasa no, w tej chwili y, zaliczamy się do jednej z dłuższych kolejek w Europie. Y, trasa w tej chwili wynosi ponad trzydzieści kilometrów. Biegnie w lesie, y, między sadami, później przez wsie do samej Łobżenicy.
Gotów! Odjazd!
Jedną z osobliwości przyrodniczych Białośliwia jest park, w którym się znajdujemy. W dwa tysiące trzynastym roku teren ten otrzymał swoją swoistą nazwę Park Dworski Raczyńskich. Park ma powierzchnię około pięć i pół hektara, a jego ciekawostką jest duże zróżnicowanie deniwelacyjne terenu, dochodzące do dwudziestu pięciu metrów. Osobliwością parku jest głaz narzutowy pochodzący z ostatniego zlodowacenia. Kamień owy posiada również swoją lokalną legendę zatytułowaną Zaklęta w kamień. Jest podobno jedna noc, kiedy zakwita kwiat paproci. Dziwy się wówczas dzieją w Białośliwskim Parku. Z kamienia ma wychodzić owa zła siostra, która żałuje za swoje czyny. Nie będę opowiadał tej legendy. Zapraszam wszystkich do odwiedzenia parku, zapoznania się z tą legendą i osobliwym kamieniem.
Przewodniczącą jestem bodajże od siedemdziesiątych latach, już dokładnej daty nie powiem, gdzieś to jest może zapisane, siedemdziesiąt sześć, tak jak mi się to kojarzy. Jestem już przewodniczącą. Jak koło nasze obchodziło siedemdziesięciolecie, od, począwszy od tego trzydziestego pierwszego roku, żeśmy liczyli tę datę, nie? I zaczęło, zauważyłam, że koło się wykrusza. Są same starsze panie, nie ma młodych. Ale już nasze dzieci podrosły, już miały te około trzydzieści lat, więc y, zaczęły poważnie myśleć. I właśnie na to siedemdziesięciolecie żeśmy zrobili taką ankietę, zaprosiliśmy sobie tych, te młode nasze dzieci, jako y, dziewczyny, żeby się pobawiły, żeby ten. A jak im się będzie to podobało, to zapraszamy, że deklarację mogą podpisać i wstąpić w nasze szeregi i będziemy bardzo szczęśliwe, że się koło odmładza. No i na tą imprezę było zaproszonych piętnaście takich par, bośmy zaprosili z mężami, no my starsze byliśmy też z mężami, to było takie z tańcami. No i o dziwo było następne zebranie i dwanaście z nich przyszło na zebranie już i podpisały deklarację i się wpisały. No i z czasem znów ta dana osoba koleżankę swoją jeszcze nie, bo tam jest fajnie, idziemy na kawę, można się pośmiać, tam coś zrobić, nie. Wyjeżdżamy dwa razy w roku zawsze do teatru. Jedziemy i do Poznania, i do Bydgoszczy na ciekawe sztuki, i na kabarety. Organizujemy wycieczki raz w roku, taką czterodniową. To zwiedziliśmy już bardzo dużo, bo byliśmy i na Litwie, i w Wiedniu, i byliśmy, i w, i w ogóle naszą Polskę zwiedzamy, bo i Bieszczady, i Sudety, i byliśmy w Białymstoku. I są bardzo ciekawe strony i panie chętnie jadą.
Od piętnastu lat jesteśmy z koleżankami, no i po prostu no, chcieliśmy wrócić też do, do tradycji y, takich tutaj.
Ja od czterech. Został się zaproszony na pierwszy.
Zaproszone na pierwszy bal <laughs> tutaj, nie? I tak nam się spodobało. No i coraz więcej tych młodych kobiet przychodziło i, i ten, i podtrzymujemy dalej tą tradycję.
Ja pracę koła spostrzegam już bardzo, bardzo dawno temu, bo moja mama to jest przewodniczącą koła i, i kiedy nie była, to już też widziałam tą pracę w kole. Także ja się już tak wszystkiego uczyłam od młodych lat, także jestem zapisana tutaj do koła piętnaście lat, a, a w sumie już jako dziecko już to widziałam tą pracę w kole, także dla mnie to nie było nowością nic.
Ja jestem tutaj krótko, ale to koleżanki głównie mnie zachęciły. No jest miła atmosfera, koleżanki, wszyscy się znamy, nasze dzieci się znają i chętnie się spotykamy. To jest coś innego, to dla nas to jest jakaś atrakcja.
Nasze koło zostało zaproszone do udziału w warsztatach kulinarnych organizowanych przez lokalną grupę wsparcia Kraina nad Notecią. Takie warsztaty odbywają się w Pobórce na Świetlicy Wiejskiej i tam przyjeżdżają zaproszone panie z różnych kół, nie tylko z naszego. Gotujemy pod, wszystkie razem, przygotowujemy potrawy i gotujemy pod okiem mistrza kuchni Damiana Budzyńskiego. Budzyńskiego. <laughs> I następnie te potrawy razem spożywamy, sprzątamy. Jest naprawdę bardzo miła atmosfera, mamy okazję nawiązać nowe znajomości, nowe przepisy, wymienić się doświadczeniem. Także uważam, że to również jest taka fajna inicjatywa lokalnej grupy wsparcia właśnie, żeby spotkać się i wymienić tym doświadczeniem.
Powidła przygotujemy ze śliwki węgierki. Śliwki myjemy, peskujemy, potem rozpalamy ognisko pod kotłem, wrzucamy wydrożdżone śliwki do kotła, porcjami, nie wszystkie od razu, tylko co chwilę dosypujemy, bo się by nie umieszało. I te osiem dziesięć godzin się gotuje. Po odgotowaniu dosypujemy cukru, w zależności jak chcemy, czy tam na sto kilo dziesięć kilo, czy piętnaście cukru, jak się słodkie chce mieć. Tu gotują panie w ogóle bez cukru dzisiaj. Potem jeszcze około godziny gotujemy z cukrem. Jak są ugotowane, wtedy tylko w słoiki nalewamy i zakręcamy i słoiki się gotuje i to jest cały proces.
Mm. Niebo w gębie.
Laureatki naszej zabawy otrzymały wycieczkę dla trzech przedstawicielek koła do Parlamentu Europejskiego, zorganizowaną dzięki uprzejmości posła do Parlamentu Europejskiego pana Andrzeja Grzyba, voucher na sprzęt elektroniczny o wartości trzech tysięcy brutto ufundowany przez Głos Wielkopolski i Samorząd Województwa Wielkopolskiego. Film promocyjny realizowany przez profesjonalne studio telewizyjne. Nagrody zostały wręczone przez pana Leszka Waligórę, zastępcę redaktora naczelnego Głosu Wielkopolskiego, organizatora plebiscytu Wielkopolskie Koło Gospodyń Wiejskich dwa tysiące piętnaście, wicemarszałka województwa wielkopolskiego pana Krzysztofa Grabowskiego oraz pana Maksymiliana Ptaka, asystenta posła do Parlamentu Europejskiego pana Andrzeja Grzyba. Plebiscyt był współfinansowany ze środków Planu Operacyjnego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące piętnastego Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich dla województwa wielkopolskiego w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.